Drukarnia Skleniarz produkuje książki. To jest nasza podstawowa jakby dziedzina produkcji, aczkolwiek wykonujemy także wszelkie poligraficzne druki, jakie klienci nam zlecą. Nasza, nasza oferta przede wszystkim skierowana jest do wydawców z terenu Polski, choć także część nasz, spora część naszej produkcji to są wydawnictwa produkcje eksportowe, czyli mniej więcej trzydzieści procent. Nasza drukarnia stara się robić książki najwyższej jakości, w bardzo dobrych cenach i w, w krótkich terminach wykonania. W związku z tym to, to jest naszym głównym atutem. Wydawcy zagraniczni szukają w Polsce intensywnie niedrogich, dobrych drukarni, a od, od pewnego czasu, od mniej więcej kilkunastu lat, ten rynek poligraficzny bardzo się w Polsce rozwinął, w tym nasza drukarnia. Nasza drukarnia współpracuje z, w zasadzie z największymi polskimi wydawnictwami, z P W N-em, z, z całą gamą wydawnictw szkolnych, z wydawnictwem Muza, z wydawnictwem Pruszyński, ze Światem Książki i z wieloma, z wieloma innymi wydawnictwami również. Album, który trzymam w ręku, jest to, jest, jest to Biblia z komentarzami, Biblia papieska, którą wyprodukowaliśmy w zeszłym roku, za którą to właśnie w, na, przy okazji tych targów otrzymamy Złotego Gryfa za najlepiej wykonaną książkę w oprawie twardej. Nasza drukarnia tak naprawdę dostaje gotowe materiały do druku od wydawnictwa, w tym wypadku to jest krakowskie wydawnictwo M, które specjalizuje się w tego typu właśnie produkcjach. My na bazie gotowych plików, które dostajemy od tegoż wydawnictwa, produkujemy już książ-, właśnie takie książki. Drukarnia Skleniarz mieści się w Krakowie. Więcej informacji na, na jej temat można znaleźć na stronie w w w kropka skleniarz kropka e u.